Cześć, siemanko, z tej strony Mrówka, DM Cooking oczywiście. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na nowy odcinek, w którym przetestujemy nowe jedzenie, konkretnie z restauracji Hoi An. Jest ona następstwem Azji Express. Przetestujemy dla Was te nowe specjały, które są już w tej restauracji. Nowa aktualizacja, także pora nagrać. Mam nadzieję, że to będzie jakiś pierwowzór dla Was, czy warto tam przyjść i coś zjeść. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Hej, hej, już jesteśmy w restauracji Hoi An, nowo otwartej i od razu rzuca Wam się widok tego, co dzisiaj zamówiliśmy. Mianowicie na początek zupa Hoi An z owocami morza. Jest to zupa bardzo gęsta, jak widać. Jest rzodkiewka, jest też zieleninka, więc coś ciekawego. I do następnych pozycji może przejdziemy już później, wtedy bardziej omówię, co jest gdzie. Na razie lecimy z zupą. I co? Zupa Hoi An jest to w teorii zupa ostra. Zobaczymy, jak bardzo ostra. Ja nie zaprzepadam za bardzo za zupami ostrymi, ale jest to zupa charakterystyczna dla nowego otwarcia, więc uznałem, że warto będzie spróbować. Już widać od razu krewetki, mięsko też chyba tutaj widzę. Także bardzo fajnie, że od razu takie rzeczy się rzucają na pierwszy rzut oka. I co? I próbujemy.
Ja jestem za kamerą dzisiaj. Siemano, dobry z tej strony.
Co, czuć, że pikantna. Nie jest jakoś na pierwsze spróbowanie. Nie jest jakoś mega ostra, jest pikantna. Taki mocny bulionik, jeśli o to chodzi. Troszeczkę mniej słony, ale ciekawy smak moim zdaniem. Jeszcze muszę spróbować gdzieś warzywek, jak to wygląda kwestia z nimi. Warzywka też dobrze, myślę, dopasowują się do tej zupy. Ja bym się ogólnie nie przyczepiał. Dla mnie to jest zupa ciekawa. Fajnie w smaku i też przede wszystkim to, jak jest ona zrobiona, że jest bardzo gęsta, co jest dosyć rzadko spotykane, myślę, jeśli chodzi o zupy. To mnie bardzo ciekawi i to jest, szczerze mówiąc, na plus. Jeśli miałbym oceniać tą zupkę, nie jest to coś wielkiego, w sensie to jest taki bulionik, który jest mniej słony, z ciekawością, tak jak już mówiłem, tej gęstości. Są owoce morza, są również warzywka, więc jak najbardziej ciekawie, ale trochę jeszcze mi brakuje, więc no o, tutaj autobusik sobie zapipikał. No ja bym dał tutaj szóstkę, bo mimo wszystko można podciągnąć, ale jest to fajna zupka i myślę, że taką miseczkę jak najbardziej bym zjadł.
A ponowiłbyś?
Myślę, że tak, to nie byłoby jakoś mega często, ale bo to też koszt tej zupki jednak robi swoje. Jeśli dobrze pamiętam, ta zupka kosztuje 20 zł, więc trochę uderza w portfel, można powiedzieć. Natomiast ja myślę, że mi smakuje, szczerze mówiąc.
Spoko.
A propos zupki, jeszcze znaleźliśmy kalmary. Lecimy już z następną pozycją. Są to sajgonki. I trzeba przyznać, że na wizualne patrzenie, jeśli o to chodzi, wygląda to <laughs> troszeczkę ubogo, powiedziałbym tak dosyć szpitalnie. Dwa sajgonki, porcja ryżu, tutaj kapustka i sosik słodko-kwaśny najpewniej. Więc co? Trzeba spróbować i zobaczyć, jak to wygląda. Nie jest chyba za tłuste, tak mi się wydaje.
Chrupkość.
Tak, chrupkie są, ale troszeczkę tłuste jednak. Z tej drugiej strony, jak widzę. No dobra, zobaczymy, zobaczymy.
Tam w środku jest, możesz pokazać do kamery też.
Mówisz? Nie wiem, czy będzie widać.
Jeżeli coś jest.
Nie wiem, czy będzie widać.
Czekaj, no ja spróbuję trochę przybliżyć.
Tutaj zdecydowanie najbardziej przebija się ta warstwa mięsa, moim zdaniem. Nie wiem, czy widać to stricte wizualnie. Natomiast w smaku zdecydowanie warstwa mięsa najbardziej widoczna. Jest też gdzieś tutaj marcheweczka, troszkę kapustki. Natomiast ogólnie smakuje to dobrze. Nie wiem, czy to powinny tak wyglądać sajgonki, bo ja sajgonki jem bardzo rzadko, szczerze mówiąc. Mi to smakuje. No ryż, nie wiem, czy sens jest spróbować dla was ryż, bo to jest ryż jak ryż.
Spróbuj ryż!
Zaraz spróbuję w takim razie, ale jeśli chodzi o sajgonki, myślę, że jest bardzo fajnie.
Spróbuj ryż!
Trochę są tłuste, to mnie też zdziwiło, bo są bardzo mocno tłuste, jeśli chodzi o wzgląd wizualny, ale w smaku jest ok. No jak mam spróbować ten ryż, to muszę wytrzeć ręce przede wszystkim i wziąć sobie...
Sobie zostawić miasto pościgów i ciągłej gonitwy.
Jak widzicie, już jadą po mój żołądek.
No i pojechali.
Jadą od tyłu.
Ogólnie ty możesz sobie ten talerz zostawić, potem sobie na niego dasz po prostu, nie? W sensie zabierzesz tę sajgonkę, ja sobie wezmę, ty sobie dasz tego kurczaka, spróbujesz i potem sobie ja sobie przełożę na tamten, nie? Żarcie.
No i formalność, czyli sprawdzimy ryż oraz kapustkę. Może gdzieś sosu sobie po prostu jeszcze nałożę do tego, na to tak z góry. Cóż mogę powiedzieć? Ryż jak ryż. Dobrze ugotowany. I tyle. No nie ma co się za bardzo rozwijać na ten temat. Kapustka jeszcze. Tutaj jak już można sprawdzić, czy jest dobrze.
A kapustka w sumie smakuje, jakby było świeżo robiona, tak domowo. Czuć mocno marcheweczkę, która też dosyć sporo przebija się, jeśli chodzi o ten smak. I mi to nie przeszkadza, bo ja bardzo marcheweczkę lubię. I kapustka jest troszkę kwaśna, ale taka bardziej słodkawa, szczerze mówiąc. Więc dziwny smak, to nie jest taki typowo kapustki z baru albo z restauracji. Taka bardziej kapustka domowa, szczerze mówiąc, bardziej mi to podchodzi pod tą domową wersję.
Babcina?
No, może nie aż tak, ale taka mamina, o tak bym powiedział, szczerze mówiąc. I tak, i ten zestawik kosztuje 12 zł. Myślę, że jest to adekwatne względem tego, co tutaj widzimy, bo nie jest to jakoś mega drogie i też dobrze dopasowane, bo sajgonki moim zdaniem, gdybyście zjedli więcej już niż 2, 3, mogłoby was to mocno zapchać. Do tego jeszcze jest ryż, mamy ten sos słodko-kwaśny, kapustka, więc ta propozycja jest dla mnie najbardziej ok. Smakowo też się dobrze to klaruje i daje ósemeczkę ostatecznie.
O.
I pora na pozycję ostatnią. Mamy tutaj kurczaka special. Jest to kurczak, wygląda mi to na jakiś sos taki bardziej słodko-kwaśny albo taki typowo azjatycki. Ciężko jest mi powiedzieć na pierwszy rzut oka. Do tego papryczka, jest fasolka, jest też cebulka. Niektóra też przysmażana bardzo fajnie. I też podanie, bardzo mi się podoba podanie, że jest to takim osobnym talerzyku, na takim drewnianym, lekkim, małym podejście. Do tego również jest ryż oraz kapustka. No i sos słodko-kwaśny akurat został z poprzedniej pozycji. Więc co? Spróbujemy sobie, jak to smakuje, jak to wygląda. Naprawdę też sporo warzyw, to mi się bardzo podoba, że robi wrażenie, robi wrażenie, moi drodzy.
Mruwa robi wrażenie?
Staram się wziąć wszystko, żeby zobaczyć.
No trzeba sobie na ten talerz dać z ryżem. No dobra.
I co? Spróbujemy. Jeśli chodzi o mięsko, oj, już lata. Bardzo dobrze zrobione. Nie jest niedosmażone, jest bardzo dobre. W sosie wydaje mi się, nie jest to słodko-kwaśne. Nie porównałbym do tego. Taki bardziej troszeczkę grillowy jak już, bo gdzieś to przebija się taka warstwa smaku, jakbyś robił na grilla. Mniej więcej tak to mi...
Do państwa.
A, przepraszam. Jakby to było przygotowane na grilla mniej więcej. Warzywka, o, co to lata? Warzywka też dobrze zrobione, nie czuć, żeby były jakoś niedosmażone, myślę, że są zrobione w punkt. Jest ich dużo, bo są i pieczareczki, tak jak mówiłem, papryczka, jest fasolka i też cebulka, która nie każdemu przypasi, mi pasi jak najbardziej.
Także to jest akurat, myślę, coś ciekawego. Mi to smakuje, ważne, żebyście też sobie spróbowali, ocenili, jak to wygląda. Natomiast, tak jak mówię, to jest taka pozycja, która bardziej podpasuje dla osób, które chciałyby to chyba smażone, takie mi się wydaje, bo jest to podobne do smaku grillowanego. Zresztą widać, że tutaj było lekko to podpieczone przy cebulce, fasolce, też mięsko z kilku stron jest podsmażane, więc ja daję okejkę. Ogólnie troszeczkę może mało tego, ale wydaje mi się, że jak na jedną osobę to jest dosyć adekwatnie. Cenowo to wygląda chyba, jeśli dobrze pamiętam, 26 zł, więc myślę, że też dosyć, dosyć ok. Co ja bym tu dał? Myślę, że kurczę, siódemka. Nie wiem, czy było to słychać, ale kurczę, siódemka. Bo gdzieś jest to smak ok, ale nie przebija się to na tyle, że powiem wow i jest naprawdę genialnie. Jest dobrze i chyba nic poza tym, szczerze.
Mrówa, to ja Ci zadam pytanie teraz, jako tutaj dziennikarz wystąpię, bo pamiętam, że w poprzednim lokalu, który był w tej lokalizacji, było to smażone na takim oleju sojowym. I powiedz mi, czy tutaj jest ta sama sytuacja, czy mamy już raczej smażenie na zwykłym oleju, czy bardziej grill?
Wiesz co, ja bym powiedział, że tu jest jakiś taki bardziej grill, natomiast do widzów może. Też nie chcę się wypowiadać, bo oj, coś tu lata cały czas, musimy zaraz szybko, szybko wszamać. Nie jestem jakimś wielkim znawcą, jeśli o to chodzi, więc ciężko mi się wypowiedzieć. Sposób grillowania, tak jak mówię, dla mnie to jest grill typowy, ale może jest ten olej sojowy, o którym mówiłeś, nie wykluczam tego. Nie wyczułem tego w smaku, żeby gdzieś to było coś innego w tym wypadku, nie?
No, bo ja po prostu jeszcze nie próbowałem, tak, i chcę zapytać Mrówę, bo mówię, mogą być to ciekawe odczucia. Ale okej, jeżeli tak mówisz, to zgadzamy się.
Tak, także tyle, jeśli chodzi o tą potrawę.
Okej.
Pora na podsumowanie. Wszystkie potrawy, które jedliśmy, moim zdaniem były dobre. Naprawdę cena była różna, niektóre droższe, niektóre dosyć tańsze, natomiast wszystko mi tutaj smakowało, co zjadłem. I po kolei. Zupka bardzo ciekawa ze względu na konsystencję. Mocno gęsta, owoce morza również obecne, warzywka, więc jak najbardziej na plus. Warto spróbowania, pomimo troszeczkę większej ceny. Jeśli chodzi o sajgonki, tutaj tłusto, natomiast dobrze wyważone, też mi fajnie to smakowało. Co do smaku sajgonek to już różnie, każdy może sobie ocenić, jak to według niego wygląda, czy jest odpowiednio, czy jednak nie. Natomiast mi sajgonki smakowały, do tego ryż i kapusta, więc Jeszcze do tego coś jest. I ostatni zestaw, czyli zestaw z kurczakiem special, który był, można powiedzieć, że grillowany z warzywami, cebulka, fasolka, papryka i pieczarki. No i do tego standardowo ten ryż z kapustą. Ta kapustka też warta podkreślenia, bardzo taka domowa, mi to odpowiadało. I ten zestaw też był bardzo fajny. Grillowy, idealnie na jedną osobę, myślę, podpasowany, dobrze smakował, te warzywa i mięso dobrze zrobione, w dobrym sosie, to nie jest sos słodko-kwaśny, jak można było na pierwszy rzut oka oceniać, jest to taki mocno grillowy na spotkania w weekend sosik i ogólnie tutaj też daję okejkę, jeśli o to chodzi. Całe zestawy, wszystkie trzy, ogólnie uważam, że były bardzo dobre. To jest knajpa odrestaurowana, bo zmienili szyld, wiadomo, już nie jest Azja Express, jest Hoi An, jest kilka nowości, których właśnie zachęcam Was, żebyście też spróbowali, bo jest to coś nowego i fajnego. I ja myślę, że gdzieś tutaj wpadać będę, coś próbować od czasu do czasu, bo spróbowałem dzisiaj tych rzeczy, ale jeszcze w karcie dań jest trochę ich więcej. Także myślę, że restauracja jak najbardziej na plus. Cenowo też to się kształtowało, myślę, dosyć ok, bo zapłaciliśmy za te wszystkie trzy dania 58 zł. Nie jest to cena zbytnio wygórowana, też ze względu na to, jak rosną ceny w Polsce, ukłony do naszej inflacjone, kochanej, więc myślę, że jest ok. Mam nadzieję, że ceny nie podwyższą w związku z inflacją. Natomiast na razie jest w porządku, jak najbardziej jedzenie jest dobre, ceny są adekwatne, więc możecie tu wpadać i sami ocenić, jak Wam będzie to smakować.
Dobra. Już gotowy, to mów. Nie wiem, czy chcesz czapkę zdjąć, zostawić.
Zostawię sobie, zostawię sobie. Rynek Wyspa, Wyspa Słodowa. Żagańskie klimaty. Ej, postawili tutaj ten, tyskie tego. Na piwo.
Gdzie?
Obok.
A, tam.
A w ogóle mnie będzie słychać?
No, jak jesteś pod majkiem, to będzie.
Halo, halo. Dobra. Czapeczkę sobie zdejmiemy. Tererere.
Maven Wax.
Pachnie tak tłusto mocno, ci powiem. Hello, hello. Welcome to the club.
Kamerę, nie?
I am Jose Mourinho.